To jest Republika. Dom wolnego słowa.
Niespełna sześć minut do czternastej, czas na serwis w Republice. Michał Rykowski, witam i zapraszam. A na początek nowe bulwersujące dokumenty w sprawie prezydenckiej kampanii wyborczej. Telewizja publiczna w likwidacji wspierała Rafała Trzaskowskiego do samego końca. Do takich informacji i dokumentów dotarli dziennikarze portalu niezależna kropka p l i Gazety Polskiej Codziennie.
Skandaliczna współpraca między T V P w likwidacji a Komitetem Wyborczym Rafała Trzaskowskiego trwała przez całą kampanię, od lutego do końca maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Publiczny nadawca realizował większość spotkań oraz konwencji Trzaskowskiego i w ramach licencji za niewielkie kwoty pozwalał na ich wykorzystanie na przykład w mediach społecznościowych czy materiałach wyborczych. Umowa, do której dotarliśmy, obejmuje również słynną debatę w Końskich. Bardzo interesował nas kwiecień. Wtedy odbyła się debata w Końskich. W całym miesiącu T V P w likwidacji zrealizowała dwadzieścia jeden wydarzeń z udziałem Trzaskowskiego. Każde do wykorzystania przez jego komitet wyborczy na zasadzie licencji za dwa tysiące złotych. W mailu z dwunastego maja na tej liście znajdują się Końskie z dopiskiem debata.
No właśnie, nielegalna Telewizja Polska udostępniła swoje materiały za bardzo niskie stawki. Komitetowi Rafała Trzaskowskiego, jak państwo, państwo widzieli, cena wynosiła dwa tysiące złotych za realizację takiego spotkania. Podobnie było z debatą w Końskich najprawdopodobniej. Również sztab Rafała Trzaskowskiego mógł wykorzystać materiały wyprodukowane przez T V P w likwidacji w swoich mediach społecznościowych czy materiałach kampanijnych, a tę sprawę śledził i dopytywał o to samego zainteresowanego Michał Gwardyński. Michale, dzień dobry. Zatem jak Rafał Trzaskowski, czy w ogóle jakoś odniósł się do tych informacji, bo przecież o tym mówiło się od samego po- początku, od, od tej słynnej czy osławionej debaty w Końskich.
dwa tysiące złotych netto plus V A T, aby dokładnie być precyzyjnym. Tyle miał wynieść koszt produkcji tych materiałów, a następnie przyznanie licencji dla Komitetu Wyborczego Rafała Trzaskowskiego. Komitetu Wyborczego, który nabywał te Materiały po tak naprawdę już zakończonych spotkaniach wyborczych, które odbywały się w ramach trwającej kampanii wyborczej przed wyborami prezydenckimi. Tych spotkań było kilkadziesiąt w trakcie trwania kampanii wyborczej. Jest taki wykaz właśnie nawet tych spotkań i obok nich wymieniona została debata w Końskich, która miała miejsce, która tu była zorganizowanym wydarzeniem przez sztab wyborczy Rafała Trzaskowskiego, przynajmniej przez jakiś okres czasu była taka narracja. Natomiast to, co się okazuje, no to teraz wszystko na to wskazuje, że Telewizja Polska wyprodukowała ten sygnał, przynajmniej biorąc tak naprawdę na serio te słowa przedstawicieli nielegalnej T V P, za dwa tysiące złotych, a następnie przyznała prawa licencyjne do tego dwa tysiące złotych plus V A T, więc niewątpliwie tutaj możemy mieć do czynienia z nielegalnym finansowaniem kampanii wyborczej jednego z kandydatów, co miało miejsce na przestrzeni ostatnich miesięcy. Sam Rafał Trzaskowski dziś pytany na konferencji prasowej ustosunkował się do tego w taki sposób.
Panie redaktorze, wszystkie zasady to były łamane w roku dwa tysiące dwudziestym i wszyscy dobrze to pamiętamy. Również pamiętamy, w jaki sposób były organizowane choćby debaty prezydenckie. Natomiast ja nie znam dokładnych szczegółów, o których pan mówi. Proszę pytać sztabu wyborczego, oni udzielą panu informacji.
<clears throat> Co z debatą w Końskich? Kto płacił za tą pracę Telewizji Polskiej? Czy pana sztab, czy Telewizja Polska?
Jeszcze raz, tak jak powiedziałem, proszę kierować pytania do tych wszystkich, którzy odpowiadali za organizację. Ja tych szczegółów nie znam.
No, zdaniem Telewizji Polskiej w likwidacji no, koszt wyprodukowania takiego sygnału wynosi dwa tysiące złotych netto. Przynajmniej na taką kwotę została wystawiona faktura za każde takie spotkanie sztabowi wyborczemu kandydata Rafała Trzaskowskiego. Ja dziś próbowałem o to dopytać na konferencji prasowej minister kultury i dziedzictwa narodowego oraz wiceministra w tymże resorcie, no bowiem oni niewątpliwie mają kontrolę, powinni mieć nad tym, w jaki sposób działają media publiczne. Oto co dziś mówiła Marta Cienkowska oraz jej zastępca Maciej Wróbel. Dzień dobry, Michał Gwardyński, Republika. Ja będę miał dwa pytania de facto w takich dwóch troszeczkę odrębnych zagadnieniach. Pierwsza to kwestia dotycząca procesu likwidacji mediów publicznych. Pan poseł Król jeszcze na wiosnę informował, że całość procesu likwidacji mediów publicznych w obecnej formie ma zakończyć się do końca dwudziestego piątego roku. No to pytam Państwa, kiedy właściwie nastąpi ta likwidacja mediów publicznych w tej formie? dwa tysiące piąty rok powoli dobiega końca. Czy może no, na skutek tej dzisiejszej konferencji słowa pana posła Króla w jakiś sposób się zdezaktualizowały?
A drugie pytanie?
Drugie to będzie w innym, w innym temacie, ale...
To proszę zadać od razu, to...
Tak, dobrze. No to drugie kwestie związane z licencjami, które również tutaj były poruszane i tego efektywnego zarządzania, o którym mówił pan minister, a także tego, że cały proces ma być, ma mieć miejsce charakter przejrzysty, równy, niedyskryminacyjny, cytuję. No to chciałem zapytać o to, co miało miejsce w czasie kampanii wyborczej. Ja wiem, że pani minister wówczas nie pełniła funkcji ministra kultury i dziedzictwa narodowego, natomiast pan minister w tym resorcie zasiadał już. Chodzi o kwestie związane z fakturami, które zostały wystawione przez Telewizję Polską jednemu z kandydatów, konkretnie Komitetowi Wyborczemu Rafała Trzaskowskiego. Jedyna faktura za wydarzenie zorganizowane przez sztab wyborczy Rafała Trzaskowskiego w Końskich opiera na kwotę dwóch tysięcy złotych. Wiemy doskonale, że koszty organizacji debat są dużo, dużo wyższe. No i czy inne firmy, inne podmioty, które wówczas tak naprawdę brały udział w kwestiach związanych z produkcją tej licencji, które nabywały rzeczy, które były produkowane przez Telewizję Polską, mogły liczyć na takie same warunki umowy, no bo tutaj kwota tych wydarzeń medialnych z udziałem tego kandydata opiewała na kwotę dwóch tysięcy złotych plus V A T.
To ja odpowiem na pierwsze pytanie. Likwidacja mediów publicznych zostanie zakończona w momencie, kiedy nowa ustawa wejdzie w życie. I wtedy, kiedy będziemy mogli wprowadzić po prostu zmiany, media publiczne będą całkowicie odpolitycznione, będą miały nowe zasady funkcjonowania, będziemy mieć nowe zarządy, nowy budżet, stabilne finansowanie.
Jeżeli chodzi o kwestię tej e, debaty w Końskich, to z moich informacji wynika, że kwota ta jest znacząco wyższa niż ta, którą pan przytoczył. I rzeczywiście Telewizja Polska może nie daje takich rabatów jak pana stacja, o czym dzisiaj pisze Wirtualna Polska, czyli tych dziewięćdziesięciopięcioprocentowych rabatów na spoty wyborcze zaprzyjaźnionego kandydata, ale jednak traktuje wszystkich, wszystkich traktuje równo i ta kwota za tę debatę jest znacząco wyższa.
No to skoro o tych rabatach mówimy, swoją drogą ciekawe, że minister Wróbel mówi, że te kwoty były znacząco wyższe, ale te, te sprawy zostawmy na razie na boku. Mam nadzieję, że to się kiedyś wyjaśni, ale skoro o, skoro o rabatach mówimy, no to rzeczywiście dzisiaj równolegle niejako do artykułu Niezależnej czy Gazety Polskiej Codziennie pojawił się artykuł na Wirtualnej Polsce. Tytuł taki, można powiedzieć, sążnisty, dziewięćdziesięciopięcioprocentowy rabat na spoty w telewizji. Tak wyglądały umowy Republiki ze sztabami Nawrockiego i Mentzena. No z wyraźną sugestią, że te sztaby były y, forowane, czy były faworyzowane przez y, Republikę. Jak w istocie to wyglądało, Michale, z naszej perspektywy?
No tutaj pojawiła się rzeczywiście słowna zaczepka ze strony wiceministra Wróbla, który zasugerował, że Telewizja Republika wspierała jednego z kandydatów na urząd prezydenta Rzeczypospolitej. Te informacje należy wyprostować. Również Sławomir Mentzen zamieszczał swoje spoty wyborcze, konkretnie jego komitet wyborczy na naszej antenie. Również podobne negocjacje były prowadzone z jednym z kandydatów, który ubiegał się o fotel prezydenta Rzeczypospolitej, który odpadł w pierwszej turze wyborów prezydenckich. Finalnie jednak ten kandydat, jego sztab wyborczy nie zdecydował się na zakupienie tych płatnych audycji wyborczych, które byłyby wyświetlane na naszej antenie, ale to, co należy podkreślić, zarówno ten kandydat, jak i Sławomir Mentzen, jak i Karol Nawrocki, oni byli traktowani na równych warunkach i prawo wręcz tego wymaga, że wszyscy kandydaci muszą być traktowani w sposób równy przez poszczególne podmioty medialne, które użyczają swojej anteny oczywiście odpłatnie na potrzeby zamieszczania materiałów wyborczych. Te stawki są różne, bardzo często stosowany jest też upust w wysokości dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent na potrzeby tej chwilowej kampanii wyborczej. Wszystko też w zależności od finansów konkretnego komitetu wyborczego. Natomiast to należy podkreślić, wszyscy kandydaci mieli równe szanse, jeżeli chodzi o wykupywanie czasu antenowego w naszej telewizji i o tym mówiono dziś między innymi w programie Michał Rachoń.
O tym wspominał Michał Gwardyński.
Wtedy chodziło o to, żeby nie...
Rzeczywiście Jarosław Olechowski, Michał Rachoń o tym mówili. Posłuchajmy, jak dziś rano mówili o tym dwaj panowie.
Jesteśmy największą telewizją informacyjną w Polsce od strony, od, od strony tego, ilu ludzi nas ogląda, no bo jeśli chodzi o budżet, o infrastrukturę, to
Mamy wyniki oglądalności za wczoraj i nie tylko byliśmy największą telewizją informacyjną, ale mieliśmy wyższą widownię niż T V P jeden w likwidacji.
no, no T V P jeden wczoraj na przykład, więc to ja zachęcam wszystkich do lektury tekstu, bo z tekstu wynika, że jeśli się ktoś reklamuje w telewizji Republika i płaci za to, a wcale nie są to e, tak drogie rzeczy, jak mogłoby się wydawać, to uzyskuje efekty, o które mu chodzi. I cała ta napinka, która tu jest, no w tekście jest między innymi coś takiego, że oni się tam oburzają, że to była kampania, którą sprzedaliśmy sztabowi Karola Nawrockiego, ale sprzedaliśmy również kampanii Sławomira Mentzena po dokładnie takich samych cenach i na takich samych warunkach kampanię i ona została kupiona. Co więcej, mówił o tym Jarek, ja nie będę podawał tego kandydata, czy tej osoby, która również, czy tego sztabu, który również negocjował z nami. Były jeszcze inne sztaby, które się mogły na to zdecydować, ale się nie zdecydowały.
Zdecydowanie jest to próba manipulacji, która dziś pojawiła się na łamach wirtualnej Polski, próbując przypisać Republice wspieranie jednego z kandydatów, ale to, co podkreślała nasza dyrekcja, wszyscy kandydaci byli traktowani w sposób równi. Wszyscy ci, którzy byli zainteresowani reklamowaniem się na naszej antenie, no a my niewątpliwie będziemy dalej badać kwestie związane z Telewizją Polską w stanie likwidacji oraz tego, w jaki sposób wspierała ona kampanię Rafała Trzaskowskiego.
O wszystkich tych sprawach mówił Michał Gwardyński. Michale, bardzo dziękuję. Rzeczywiście rabaty na rynku reklamy telewizyjnej są rzeczą znaną i stosowaną. Wszyscy, którzy się tym zajmują, powinni zdawać sobie z tego doskonale sprawę. A do sprawy debaty w Końskich, przypomnijmy, za którą komitet Rafała Trzaskowskiego miał zapłacić Telewizji Polskiej w likwidacji dwa tysiące złotych, odnieśli się także goście Katarzyny Gójskiej w programie W Punkt. Posłuchajmy.
Wtedy chodziło o to, żeby nie wpuścić kandydatów na salę i doszło do pewnego rodzaju sporu prawnego polegającego na tym, że jeżeli organizatorem jest Telewizja Polska, to muszą wpuścić wszystkich kandydatów. Więc wpadli na pomysł, że to nie Telewizja Polska organizuje, tylko organizuje to komitet Rafała Trzaskowskiego. W związku z tym on będzie sobie zapraszał, a nie, że taki jest obowiązek.
Dwa tysiące złotych to tak naprawdę w tej transmisji chyba niczego nie pokrywa. Może, e, może dojazd tego sprzętu na, na, na tą imprezę e, pokrywa. Natomiast no, to są niewiarygodne kwoty. Jeżeli okazuje się, że mechanizm polegający na tym, że fundowała to telewizja publiczna, a, a mieliśmy do czynienia z, e, mieliśmy do czynienia z jak, jakąś formą darowizny czy pracy na rzecz Rafała Trzaskowskiego nierozliczonej w kampanii, no to to jak najbardziej powinno być wy, wyjaśnione.
Jak wytłumaczyć z punktu widzenia dziennikarskiego, że dziennikarka mówi, że co ona stawia się na sztab wyborczy Rafała Trzaskowskiego. Nie wiem, czy to jest praktyka, bo to już nie, nie mam takiego doświadczenia dziennikarskiego.
Nie, to jest zakaz. Na pewno w...
No, no dlatego ja mam pytanie, kto zapłacił tym ludziom? Znaczy widzimy stację jedną, drugą, trzecią i oni uczestniczą w cyrku sztabowym. To jak Marek by organizował kampanię i oni prowadzą mu debatę?
No ale przepraszam, dziennikarze, dziennikarze białym.
Uważam, że to powinno być wyjaśnione. Każdy, kto brał udział w kampanii wyborczej, to wie, jakie zawsze są ceregiele z telewizją publiczną. Co do sekundy jest ten czas, który każdy komitet ma.
Komitetu, tak.
Losowanie kolejności każdego dnia jest przy obecności wszystkich komitetów. I jeżeli potem chcemy sobie coś dodatkowego zrobić w telewizji publicznej, to od razu dostajemy cennik, możemy swój filmik przynieść i to są bardzo wysokie ceny. Więc to wszystko powinno być wyjaśnione.
I zmieniamy temat. Kolejne uderzenie nielegalnej prokuratury w opozycję. Śledczy skierowali do Sądu Okręgowego w Szczecinie akt oskarżenia przeciwko Dariuszowi Mateckiemu. Jak wskazano, poseł Prawa i Sprawiedliwości ma postawionych sześć zarzutów i tę sprawę dla Państwa śledzi Wojciech Szymczak. Wojtku, dzień dobry. Zatem po pierwsze, jakie to zarzuty? No i jak dzisiaj rzecznik Prokuratury Krajowej uzasadnia właśnie ten akt oskarżenia?
Zarzuty dotyczą nieprawidłowości w Funduszu Sprawiedliwości, ale również hipotetycznej, fikcyjnej pracy Dariusza Mateckiego w Lasach Państwowych. Dziś odbyła się konferencja prasowa w Prokuraturze Krajowej. Przemysław Nowak, rzecznik tejże prokuratury, opowiadał na temat tych sześciu zarzutów, jednakże ja próbowałem dopytać między innymi o to, dlaczego nie uwzględniono wniosków dowodowych obrońcy Dariusza Mateckiego, czy też nie uwzględniono świadków, których chcieli powołać obrońcy. Na te pytania jednakże rzecznik prokuratury odpowiedzieć mi nie potrafił. Dariusz Matecki komentował tą konferencję prasową w telewizji Republika zaraz po jej zakończeniu i mówił wprost, że sprawa jest sprawą polityczną.
To są podłe kłamstwa i oszczerstwa, których używa Prokuratura Krajowa. Przykład tłumacza, który pracował dla Fidei Defensor. To, to się odniosę bezpośrednio do, do tej sprawy i do, do tych słów też kłamstwa. Organizacja, która walczy z chrystianofobią, która informuje o tym, czym jest chrystianofobia, potrzebowała mieć stały monitoring mediów zagranicznych. Przypomnę, nie było A I wtedy, za pomocą którego można było sobie wszystko przetłumaczyć w sekundę, czy napisać w sekundę, a były tłumaczone całe książki, całe publikacje, całe ulotki na obce języki. Więc o czym ci ludzie mówią? Te zarzuty są czysto polityczne, wyssane z palca i służą jednemu, próbie zaszczucia środowiska dawnej suwerennej Polski, bo czy to jest Marcin Romanowski, czy Zbigniew Ziobro, czy Michał Woś, czy ja, jest, będziemy stać nieugięci zupełnie na stanowisku, że rząd Donalda Tuska to jest rząd po prostu bandycki, który dewastuje nam ojczyznę i zrobimy wszystko, żeby ten rząd rozbić w pył i skazać tych ludzi między innymi za nielegalne przejęcie Prokuratury Krajowej.
To już kolejna polityczna sprawa koalicji trzynastego grudnia. W ostatnim czasie mówi się również o zarzutach wobec byłego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry.
O czym mówił Wojciech Szymczak. Wojtku, bardzo dziękuję za te informacje. P K O L bez rządowego wsparcia do zimowych Igrzysk Olimpijskich coraz bliżej. Szef komitetu Krzysztof Piesiewicz mówił dziś w programie Michała Rachonia o sytuacji polskich olimpijczyków, presji ministra sportu na szefów związków sportowych i śledztwie w sprawie nieprawidłowości w P K O L.
To jest narracja tych dwóch portali, których pan redaktor powiedział. Dla mnie najważniejsze jest to, żeby to było, to był wspólny dom wszystkich i to żebyśmy żyli w jedności. Niestety byłem zdumiony, jak dostałem, najpierw wypłynął oczywiście ten list, który miał być napisany do mnie w mediach. To jest, tak bym powiedział, bardzo słabe, żeby najpierw publikować list na stronach internetowych, później dopiero wysłać go do prezesa Polskiego Komitetu Olimpijskiego. Przypomnę wszystkim Państwu, że podpisanych mieliśmy do tej pory dwadzieścia cztery umowy na partnerstwo, na sponsorów, czyli przychodowych po stronie P K O L u. Żaden z prezesów związków sportowych, z wiceprezesów prezydium nie zająknął się, nie zapytał, nie było żadnego larum. Przy dwudziestej piątej umowie, gdzie podpisaliśmy bardzo dużą prywatną firmę, która stała się sponsorem generalnym Polskiego Komitetu Olimpijskiego, dostałem list. Szkoda, że ci państwo, którzy wysłali do mnie list, niektórzy w ogóle nie pojawiają się na prezydium.
Teraz w serwisie Zagranica prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump poinformował w czwartek, że obniży cła na towary z Chin o dziesięć punktów procentowych w zamian za obietnicę powstrzymania przepływu chemikaliów do wytwarzania fentanylu z Chin. To taki syntetyczny, bardzo niebezpieczny narkotyk. Trump ogłosił też, że Chiny nie wprowadzą zapowiadanych restrykcji na eksport metali ziem rzadkich przez przynajmniej rok. Zapowiedział też współpracę z Chinami w sprawie wojny na Ukrainie. Przywódcy Chin i Stanów Zjednoczonych spotkali się w Korei Południowej, korzystając z okazji, jaką stworzył odbywający się tam szczyt Organizacji Współpracy Gospodarczej Azji i Pacyfiku. Rozmowa trwała godzinę czterdzieści minut.
We do not always see eye to eye with each other, and challenges.
To było pierwsze spotkanie Trumpa i Xi od sześciu lat.
You and I, at the helm of U S relations.
Łącznie cła na chiński eksport mają zostać obniżone z pięćdziesięciu siedmiu do czterdziestu siedmiu procent. W zamian Pekin dołoży wszelkich starań, aby powstrzymać stosowanie fentanylu i wznowić zakupy amerykańskiej soi i innych produktów rolnych. Tak przekonywał amerykański prezydent, którego słowa cytuje stacja C N B C. Francuskie służby zatrzymały w sumie pięć osób podejrzewanych o udział w kradzieży klejnotów koronnych z Luwru, informują francuskie media. Według nieoficjalnych informacji wszyscy mężczyźni mieli być na miejscu zdarzenia podczas kradzieży. Wczoraj francuskie służby poinformowały, że zatrzymano kolejne osoby, a dwaj mężczyźni, którzy zostali aresztowani w sobotę, są już postawieni w stan oskarżenia i częściowo przyznali się do winy. Zarzuca się im kradzież i działalność w zorganizowanej grupie przestępczej oraz zmowę w celu dokonania przestępstwa. Grozi im za to odpowiednio piętnaście i dziesięć lat więzienia. Tożsamość złodziei udało się ustalić między innymi dzięki próbkom D N A znalezionym na miejscu włamania. Nagranie ujawnione po kradzieży, do której doszło dziewiętnastego października, wskazywało na czterech sprawców, ale według służb grupa zamieszana w to włamanie miała być większa.
Złodzieje, przypomnijmy, ukradli z gablot Luwru bezcenną biżuterię, w tym naszyjnik należący do żony Napoleona, cesarzowej Marii Ludwiki oraz diadem żony Napoleona trzeciego, cesarzowej Eugenii, o wartości nawet osiemdziesięciu ośmiu milionów euro. I na koniec zaglądamy do szwajcarskiej wioski Ajola, gdzie spadł pierwszy w tym sezonie śnieg, pokrywając modrzewie i częściowo zamarznięte błękitne jezioro. Położone w dolinie Val di Cho jezioro zachwyca kolorem. Biały puch pokrył złote jesienne modrzewie i częściowo zamarznięte błękitne jezioro. Na wysokości około dwóch tysięcy metrów nad poziomem morza turyści mogli podziwiać malowniczy krajobraz z około dwudziestocentymetrową warstwą śniegu. Jezioro położone w dolinie Val di Cho słynie ze swojego intensywnie lazurowego koloru, który powstaje dzięki współdziałaniu alg i gliny lodowcowej. Tymi zimowymi alpejskimi klimatami kończymy serwis. Bardzo Państwu dziękuję. Przypominam oczywiście o wsparciu. Nieustannie o nie prosimy i na nie liczymy, bo dzięki Państwu możemy robić wszystko to, co jest również dla Państwa jako naszych widzów ważne i istotne. Kod Q R do Państwa dyspozycji. Za teraz dziękuję. Dobrego popołudnia. Do zobaczenia.